Czy jedno tak małe urządzenie może motywować, prowadzić pacjenta, jednocześnie dbając o jakość terapii ruchowej? Sprawdźmy to. Informacja zwrotna w czasie rzeczywistym umożliwia ocenę postawy, stabilności oraz wykrywanie asymetrii. Informacja zwrotna prowadzi pacjenta przez każdy etap ćwiczenia. Indywidualny program terapii pozwala nam analizować i precyzyjnie planować sesje reedukacyjne. A najważniejsze, możesz zabrać je ze sobą do domu. Fizjoterapeuta wyznacza kierunek, a technologia pomaga go utrwalić. To ta sama terapia, ta sama informacja zwrotna i ten sam plan ćwiczeń, tylko w Twojej codziennej przestrzeni. A fizjoterapeuta wciąż widzi Twoje postępy i może dostosowywać trening zdalnie. Wszystkie dane zapisują się automatycznie, dzięki temu terapia jest skuteczna i kontynuowana między wizytami w klinice. Tak, jedno urządzenie wystarczy, by precyzyjnie prowadzić terapię i monitorować postępy. Homing Training. Profesjonalne wsparcie od gabinetu po Twój dom.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.